Siemaneczko, dzisiaj kolejny dzień minął, 8 godzinek, zobaczymy, jak to wyszło. Dzisiaj świeci, jakby normalnie było lato, 22 stopnie, a jest 5, 6 marzec. Także no pogoda zachęca, dziwne, że w ogóle ktoś jeździ, jak mogliby wszyscy sobie chodzić na spacery. 19 przejazdów, aż strasznie dużo tych przejazdów. Miałem dzisiaj jeden fajny przejazd do Krakowa za 200 zł, ale go w sumie odrzuciłem, nie wiedzieć czemu. 8 godzinek równe. Nie wiem, czemu go odrzuciłem ten kurs, bo był nawet fajny. 80 km w jedną stronę, 160 km w dwie strony, za 200 chyba 10 zł dokładnie. A jakoś stwierdziłem, że go odrzucę. Godzina w jedną stronę, godzina w drugą, czyli dwie godzinki roboty, dwie stówki. Elegancko. I nie wiem, czemu go odrzuciłem. Następnym razem już bym go pewnie nie odrzucił. Także dzisiaj 341 zł przez 8 godzinek. Tak średnio. A w sumie ile mamy? Na razie mamy 1318. Jeszcze jutro piątek to będzie 1600, nie wiem, 70, no 1700 w przybliżeniu niech będzie. Żeby mieć 2000 na tydzień, to jeszcze trzeba byłoby zrobić sobotę. W sobotę troszkę lepiej się zarabia, więc powiedzmy, że jeszcze 4-5 godzinek w sobotę jeszcze. Żeby mieć 2000. No ale w sumie dopiero jestem online 30 godzin, 31, więc no w sumie brakuje jeszcze 9 do etatu. No czyli jutro i trochę niedzieli. Soboty raczej. No nic, siemanko, do zobaczenia, pokażcie, jak wam to idzie i podzielcie się w komentarzach. Siema.